Cześć moi mili, to ja Ania. Dzisiaj znowu nagrywam. Niestety miałam długą przerwę, ale ze względu na obecne czasy nie będę dokładnie <laughs> wyjaśniać może o co chodzi. Nie miałam możliwości nagrywania. Zapraszam Was dziś na haul z Pepco. Będzie kilka artykułów do domu, trochę odzieży, bielizny i jakieś takie drobne akcesoria. No chyba tyle, jakaś tam biżuteria, ale to już pojedyncze sztuki, więc dla każdego coś miłego myślę, więc zarówno fani właśnie rzeczy do domu, jak i odzieży coś znajdą dla siebie. Chwilowo będę na pewno ograniczać moje wizyty w second handach. W zasadzie na razie w ogóle nie chodziłam, tylko mam jakąś jedną zaległą siatkę, więc pewnie jakiś haul lumpeksowy, których jest u mnie wiele na kanale, jeszcze się pojawi. Ale tak jak na razie to wiecie, zostają tylko zakupy online. A w Pepco byłam, ponieważ tak byłam w Biedronce na zakupach, więc wstąpiłam przy okazji. Jest teraz promocja 30% taniej i udało mi się parę fajnych rzeczy wyrwać. Niestety już trochę były przebrane te rzeczy. No i kolejka, z tego co widziałam, jak dzisiaj wracałam z pracy, jest nadal dość długa, ale może jeszcze coś fajnego wyhaczycie, bo podejrzewam, że tam sprzedawczyni muszą coś dokładać na bieżąco, żeby nie został pusty sklep. A promocja jest, z tego co wyczytałam na stronie, do 23 maja. Także powinnyście zdążyć, jeśli macie ochotę. Musiałam sprawdzić, czy w ogóle się nagrywa, <laughs> dlatego będzie cięcie. Dobra, nie przedłużam, nie gadam już więcej, tylko zaczynam pokazywać rzeczy. Pierwszą rzeczą jest <laughs> kocyk w moim ulubionym kolorze, takim morsko-niebiesko-zielonym. Był on mega tani, tutaj jest cena 20 zł, ale minus 30% to około 14 coś, około 15 zł chyba wyszedł. O, tu mam gdzieś paragon, więc zaraz Wam powiem. O, 13,98, więc mega fajnie. Jest to taki bardzo fajny welurowy kocyk. Na szczęście był jeszcze taki w tym kolorze, bo chciałam sobie właśnie kupić taki koc nie jako narzutę na łóżko, tylko jako taki kocyk do otulenia się w nóżek i tak dalej, jak będę sobie czytać książkę, czy też sączyć herbatkę, odpoczywając po pracy, więc myślę, że to bardzo fajny kocyk. No i mega milusi. A jeśli chodzi o koce w Pepco, to niestety jak ja już <laughs> przyszłam, to były dość przybrane. Szczególnie takie duże, które można narzucić jako taki pled na sofę, czy też łóżko. Tak, jako taką nakrywającą osłonę. Okej, jeśli już zaczęłam od kocyka, to dalej lecę też z kocykiem. Taki cienki polarowy kocyk, który w ogóle za 100% ceny nie był drogi, bo kosztował tylko 7,99. Kolor też jest taki morski. Ostatnio uwielbiam ten kolor, zresztą taki miętowy też, więc nie wiem, poleciałam po całości.
Może go rozerwę. Jakość powiem Wam, że jest całkiem spoko. Polar z czasem się pewnie zmechaci, ale tak, on był za około 8 zł, a na przecenie wychodził jeszcze taniej, bo za 5,59. Wymiary tego koca to 130 na 160, a tego wcześniejszego 130 na 170, więc są porównywalne, tylko ten jest wiadomo cieńszy i polarowy, więc w składzie jest poliester 100%, a tamten jest taki jakby z takiego flauszu, taki o wiele milszy, ale może się troszeczkę obierać, jeśli chodzi o lewą stronę, z tego co zauważyłam. Natomiast polarowy, bardzo fajny. U mnie niestety przez to, że mam psa i on siedzi, leży sobie często na łóżku lub siedzi, to po prostu musi być coś nałożone oprócz zwykłej narzuty, bo zawsze się troszeczkę brudzi. Następnymi artykułami do domu są takie wkłady do jaśków, które już kiedyś Wam pokazywałam. Wtedy kupiłam je za 100%, a na przecenie były za 3,49. Ich normalna cena to jest 5 zł. Są one chyba z wypełnieniem sztucznym, oczywiście, no bo za tę cenę to nie można też. Wymiary 40 na 40, więc taki standardowy jasiek. Jak chodzi o skład, no to nawet chyba nie ma co sprawdzać, bo pewnie poliester. O, tutaj jest z drugiej strony chyba. No nie wiem, czy się doczytam. Jakieś instrukcje. No nie widzę, ale na bank to nie jest wełna ani inne takie, wiecie, super składy, tylko taki sztuczny. Dobra. Następną rzeczą myślę, że będzie fajnie, jak polecę do odzieży, tak trochę dla odmiany, bo to jest chyba najfajniejsza rzecz z tego całego haulu, którą udało mi się upolować. Były chyba tylko dwie pary jeszcze tych spodni, czy trzy. I zmierzyłam, dobrze, że sobie zmierzyłam, bo mierzyłam jeszcze dwie inne z takiego pary spodni dresowych z takiego cienkiego materiału i źle w nich wyglądałam, źle się układały tutaj w strefie, jakby to powiedzieć, między udami i tak <laughs> dalej. Źle się to wszystko prezentowało. A te spodnie są z takiego grubszego materiału. Nie ma tutaj jakiegoś meszka w środku, bo czasami jest takie ocieplenie. Te są takie fajne, myślę, że będą eleganckie po domu. Ja mam rozmiar M za 29,99, jeśli chodzi o 100% ceny. Na przecenie wyszły za 20,99, więc super cena. Tu jest taki lampas. Czarne były chyba z białym lampasem, o ile dobrze pamiętam, ale już nie prezentowały się tak ładnie. Więc naprawdę polecam dresiki z Pepco. Myślę, że nie będą mega trwałe, bo już kiedyś miałam bluzę chyba z Pepco i się zmechaciła w dość szybkim czasie, no ale za cenę 20 zł chyba w H&M-ie można za 60-80 kupić najtańsze dresy, więc tutaj można mieć trzy pary, więc nawet jak się zużyją, to można sobie szybko wymienić na nowe.
Następną rzeczą, a tu może od razu pokażę dwie sztuki. Mam sprawdzony model stanika, który już też chyba kiedyś Wam pokazywałam przy zakupach z Pepco, jakieś włoski. No, także to jest taki model. To jest taki lekki push-up, gąbka nie jest taka mega cienka. Fajnie podtrzymuje biust. Ja mam tutaj rozmiar akurat 80C. No i wzięłam sobie czarny i taki beżowy. Mam już jeden beżowy, ale w takim bardziej odcieniu kości słoniowej kremowym, a ten jakby lekko wpada w taki pudrowy róż. No nie jest to kolor, który mi się mega podoba. Myślałam może o białym, bo już mam jeden taki kremowy, ale w sumie pod białe t-shirty to podobno lepiej jest ubierać właśnie kremowy stanik, wtedy się on mniej odznacza. No a czarny klasyczny to już wiadomo, od prania trochę mi się tutaj ta gąbka w środku poprzesuwała, więc wiecie, nie jest to super jakość taka jak w, nie wiem, <laughs> Triumfie i tak dalej, nie oszukujmy się, no ale czego można wymagać od stanika, który normalnie kosztuje niecałe 15 zł, a na promocji no to pewnie był za dyszkę z hakiem, tak, 10,49, więc naprawdę polecam. Tu ma taką od dołu właśnie gąbeczka, jest taka pogrubiana bardziej do połowy, a tutaj już jest cieńsza, więc jest taki efekt push-up i dodatkowo jest on mocno wycięty w taką fałkę, więc ładnie się prezentuje do dużych dekoltów. No. Jeszcze bym kupiła sobie na przykład czerwony, jakby był, ale niestety nie było. No i do kompletu sobie kupiłam, można tak powiedzieć, bo bardzo podobny wzór koronki, takie figi w rozmiarze M. Normalnie były za 8 zł bez grosza. Nie wiem, niektórzy nie lubią, jak się pokazuje bieliznę, ale ja sama też lubię oglądać, żeby się zainspirować i nie uważam, żeby w dobie dzisiejszych czasów było to coś mega wstydliwego. A tutaj jest metka od tych fig. Bardzo fajna. Nie jest to też super jakość wykonania, ale mam kilka takich majteczek. Za tę cenę myślę, że można zaryzykować. No i one kosztowały 5,59. Bikini damskie high. Okej, co ja tu mam jeszcze? O, biżuteria. <laughs> Jak to brzmi? Biżuteria z Pepco. To jest taki rodzaj biżuterii, której już mam, chyba mam tak, w kolorze takim złoto-beżowym, ze srebrnymi takimi diamencikami powiedzmy. I taki też już mam, tak, nie wiem, wisiorek, jak to nazwać, bo to można używać jako bransoletka, albo, które oczywiście bardzo uwielbiam, lub też jako naszyjnik. Zaraz Wam pokażę. I mam w kolorze takim samym, czyli czarnym, ale w środku są kryształki multicolor, a te są srebrne. Więc stwierdziłam, że za taką cenę sobie wezmę, bo mi się już to sprawdzało. W sensie sprawdziła mi się już ta biżuteria. Zapięcie jest magnetyczne, więc mega bajerancko. W sensie tak niestandardowo.
Dobra. Ze Swarovskiego oczywiście kosztowałaby majątek. Taka biżuteria. Może tak tutaj na szyi zapnę. No, wygląda to wiadomo nie do tego, bo tu w ogóle nie pasuje, już trochę bym wyglądała jak choinka, a już jest po Bożym <laughs> Narodzeniu, ale no, jest naprawdę fajny i kosztował tylko 5,59. O, nazywa się to bransoletka, więc nawet nie wiedziałam, że to nie jest naszyjnik, więc widzicie, ja tutaj sobie tak wymyśliłam, a równie dobrze możemy to owinąć wokoło ręki. No, na 4 razy to będzie za ciasne, a na 3 trochę za luźne, ale można sobie to tak poluzować, o, i będzie jako bransoletka do czarnej sukienki, myślę, że fajnie. Nawet można by było kupić jedno, w sensie dwa egzemplarze, z jednego zrobić bransoletkę, a z drugiego naszyjnik. Okej, co ja tu mam jeszcze? Z takich drobiazgów, no to na przykład tak, chusteczki nawilżane, coś takiego. Tu jest cena złoty 50, więc one w ogóle już kosztowały dużo taniej. Jedne są z aloesem, a drugie są z... W sumie to nie wiem, pisze antybakteryjne, ale w sumie wszystkie działają. Jedna pisze, że są sensitive, niby delikatne, a drugie antybakteryjne. Więc one są za grosze w dzisiejszych czasach, myślę, że się przydadzą, z tym, że nie mają w składzie alkoholu, z tego co widziałam, więc nie do końca się nadadzą w zwalczaniu wiadomo czego. Tutaj mam takie tanie wsuweczki za 2 złote bez grosza, które też już w ogóle w tej promocji kosztowały miliony. <laughs> No i co ja tu jeszcze z takich drobiazgów mam? Wzięłam sobie też przy okazji myjkę kąpielową, która kosztowała 3,99 pierwotnie. Bardzo lubię takie myjki, wystarczy odrobina płynu do kąpieli i już jesteśmy umyci przy pomocy takiej myjki. Fajnie też może to służyć do masażu. Kiedyś się myłam tak po prostu dłońmi, ale z tym to naprawdę jest dużo fajniej. Już używam lata i co pewien czas trzeba wymieniać, bo niestety te siateczki tak wychodzą beznadziejnie. Jak to się nazywa? Wiecie co? Woreczek do prania? Nie. Gąbka kąpielowa 2,79. Aha, czyli to też jest gąbka. Spoko. Woreczek do prania to chodzi o takie coś, bo wzięłam sobie na biustonosz, żeby w praniu on się po prostu trzymał te wszystkie zapięcia i ramionczka były po prostu w małym obszarze, żeby się nie zahaczały o inne rzeczy, bo wtedy lubią się, jak są szczególnie koronkowe tutaj doły, porozpruwać i poniszczyć. A po co? Wzięłam sobie jeden taki egzemplarz, no i takie coś było w ogóle tanie, bo kosztowało ile? 4,99, a mi wyszło tutaj za 3,49.
Fajny miętowy kolor, oczywiście miętowy, <laughs> czy też morski. Ja po prostu czasami mi przychodzi taka faza na jakiś kolor. Kiedyś był to niebieski, zielony też lubię cały czas, ale teraz morski. Okej, no i co? Tu mam puste, także chyba wszystko by to było. W sumie myślałam, że mam tego więcej. Zastanawiałam się jeszcze nad takim małym pudrowo-różowym wazonikiem, który był chyba za 5 zł, ale był dość mały i nie wiem, czy znalazłabym dla niego miejsce, a też nie chcę sobie zagracać mieszkania. I jeszcze nad pojemnikami na takimi 100 mililitrowymi <laughs> do podróży, ale nie wiem, kiedy w kolejny raz wybiorę się w jakąś podróż. Planowałam jechać nad morze w tym roku, w czerwcu, ale nie wiem, czy się uda. Także nie wiem, może jeszcze wrócę do Pepco przy następnych zakupach, jak będę leciała do Biedronki, bo średnio raz w tygodniu tam się znajduję. Nie częściej, no ale zobaczymy. O ile coś oczywiście jeszcze zostanie, to może zaglądnę. A wy dajcie znać, co już kupiliście na tej promocji, czy się może wybieracie. Zapraszam też do subowania, lajkowania. Trzymajcie się ciepło. Buziaki, pa pa!